W takich spotkaniach strasznie ważnym faktem jest to, aby nie stracić bramki na własnym boisku. Natomiast chcielibyśmy uzyskać wynik taki, który pozwalałby nam myśleć o wszystkim, jeśli chodzi o spotkanie rewanżowe. Nie sądzę, aby w tej drużynie były jakieś wielkie gwiazdy. Natomiast bardzo dobrze zorganizowana drużyna, jeśli chodzi o grę defensywną. Bardzo, bardzo płynnie i bardzo szybko przechodzi z akcji ofensywnej do zorganizowania się w defensywie i jest to drużyna, której niezmiernie trudno stwarza się w ogóle sytuację. Niełatwo się strzela bramki, ale stworzyć im sytuację nie jest prostą, prostą rzeczą. Jeśli oni w danym meczu mają grać na remis, to potrafią po prostu to robić. Tak było chociażby w spotkaniu, które rozegrali na własnym boisku z Servette Genewa, gdzie wiedzieli, że rezultat 0-0 daje im awans. I mogę powiedzieć, że oni w tym spotkaniu praktycznie nie pozwolili stworzyć żadnej sytuacji Szwajcarom. Oni sami też nie mieli zbyt wiele, bo tylko dwie, ale Szwajcarzy nie mieli praktycznie żadnej.
Wiemy, że teraz w tych europejskich pucharach, szczególnie tych ostatniej rundy nie ma łatwego przeciwnika. Znaczy na pewno w szczególe się jeszcze dzisiaj i jutro poznamy z Rosenborgiem. Z tego co wiem, bardzo poukładana drużyna, także a tak jak mówię, bo wiemy, co ten mecz dla nas znaczy i jesteśmy na pewno, mogę powiedzieć, naładowani pozytywnie i tak jak pan sam powiedział, bo już rozegraliśmy kilka meczów i wydaje mi się z mecza na mecz coraz lepsze wygląda nasza ta gra, także jest powód, żeby jutro wszyscy byli optymiści przed tym meczem. Polska liga jest coś innego, europejskie mecze coś też innego, także na pewno spodziewamy się jutro trudnego meczu, ale wiemy też, że my mamy swoje atuty i jutro i na pewno wszystko zrobimy, żeby je wykorzystać.